Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku. Mamy lato w pełni, mam wszystkie możliwe okna pootwierane, a zatem od razu przepraszam, jeżeli dźwięki z zewnątrz, jakieś szumy ciężarówki, helikoptery, karetki będą docierały również do nas, do was właśnie przez to, że no nie pozamykałem okien. Ciekawe jest to, że niektórzy z was ten materiał obejrzą wówczas, kiedy ja będę w Medjugorie, ponieważ dziś go nagram, zmontuję i zaznaczę na YouTubie, żeby został opublikowany za kilka dni. Tutaj z kotkami pozostają dwie osoby, które będą się nimi opiekowały, tak więc cieszę się, że udało się kogoś znaleźć do opieki nad kotami i będą z nimi tutaj na miejscu. A część z Was obejrzy ten materiał kiedy indziej, kiedykolwiek, że tak powiem, ale wciąż on będzie aktualny. Dlaczego? Ponieważ będziemy dzisiaj mówić na podstawie mocnego świadectwa o niebie, o życiu wiecznym, tak naprawdę o istocie naszego życia, naszego, nie wiem, naszej codzienności. Myślę, że nie ma człowieka, który by nie tęsknił za niebem, który nie chciałby pójść, że tak powiem, do nieba, który nie chciałby żyć wiecznie i wiecznie być szczęśliwym, no, radować się tą szczęśliwością bez końca. A tak może być i to wszystko jest przed nami, ponieważ Chrystus pokonał śmierć przez zmartwychwstanie. Pamiętacie, mówiłem wam kiedyś o książce, która mnie zachwyciła i też chyba dużo zmieniła w moim myśleniu na temat tego, czym jest chrześcijaństwo, po co jest Ewangelia, tak brzydko mówiąc, po co jest Ewangelia i w ogóle jaka jest istota naszego życia tutaj na ziemi. Niebo, niespodziewana podróż. No tej książki ze sklepiku mocsłabości.pl wyjechało nie wiem ile, 3000 egzemplarza, może i więcej, tak więc wciąż ją zamawiacie. Mówię dzisiaj o tej książce Niebo, ponieważ jest to świadectwo osoby, która przeżyła śmierć kliniczną i przez jakiś czas znajdowała się w niebie. Miała tę wizję po śmierci, oczywiście później wróciła do życia nieba. Oczywiście jest to książka do przemyśleń, do refleksji, ale ze szczegółami autor tej książki opisuje, jak wygląda niebo. I co ciekawe, ten opis nieba zawarty w tej książce jest tak bardzo mocno współgra z... Tak bardzo mocno współgra w tych kwestiach najważniejszych, istotnych z wizją nieba, jaką otrzymał Jakov, jeden z widzących w Medjugorie. Oczywiście Medjugorie wciąż jest badane przez Watykan. Watykan Zgodził się na pielgrzymki do Medjugorie, to znaczy na to, żeby można było oficjalnie organizować pielgrzymki do Medjugorie. To już było parę lat temu, papież Franciszek rzeczywiście taką zgodę wyraził. Do Medjugorie pielgrzymują nie tylko świeccy, nie tylko kapłani, ale też biskupi i kardynałowie, czyli jak rozumiem Kościół. Kościół pielgrzymuje do Medjugorie. Kardynał Schönborn z Wiednia nazwał Medjugorie konfesjonałem świata. Ci, którzy byli w Medjugorie, dokładnie wiedzą, że to jest chyba najlepsze określenie tego niezwykłego miejsca na Bałkanach, czyli Medjugorie, ponieważ tam spowiedź trwa, nie wiem, 18 godzin dziennie. Ale nie o tym dzisiaj, a może i też. Książka Moje życie z Maryją. <clears throat> Też kiedyś o niej wam mówiłem, to jest książka Świadectwo, rozmowa Jakova z Medjugorie, czyli jednego z widzących, z ojcem Livio Fanzagą, jednym, że tak powiem, ze specjalistów zajmujących się Medjugorjem, kapłanem katolickim, który zna Medjugorie od podszewki, który analizuje pod względem teologicznym, pod względem biblijnym to wszystko, co się w Medjugorie dzieje. I ta książka jest o tyle ciekawa, że jest tutaj wywiad, rozmowa z Jakowem, którą prowadzi ojciec Livio Fanzaga, ale ojciec Livio Fanzaga czyni wiele dopisów, przypisów, komentarzy, niejako sięgając do Pisma Świętego i za pomocą Pisma Świętego komentując objawienia w Medjugorie. Z tej książki już, zdaje się, dwa razy czerpaliśmy materiał po to, żeby tutaj opowiedzieć między innymi o tym, co ta książka zawiera, a zawiera ona również wizję, jakie otrzymał Jakow, który, że tak powiem, był w cudzysłowie, a może bez cudzysłowia, był w czyśćcu, był w niebie, ale też Maryja pokazała mu piekło. Jest tutaj również mowa o łzach Maryi, o tym przesłaniu, o przygotowaniu, jakie Maryja czyni w Medjugorie, przygotowaniu, które każdy z nas powinien podjąć i nie jest to przygotowanie dotyczące jakichś apokaliptycznych, prawda, sensacji duchowych, to nie z tej kategorii, ale takie przygotowanie do tego, żeby otworzyć swoje serce na niebo. I mamy tutaj również wizję nieba. I co jest ciekawe, Jakub, najmłodszy zdaje się z tej piątki widzących Medjugorie, kiedy Maryja powiedziała mu, że go zabierze do nieba, on nie chciał tam pójść, ponieważ on to wziął dosłownie, mówiąc, że, znaczy myśląc, że, no, że jeżeli Maryja mówi mu, że pójdzie do nieba, czyli że umrze. I on mówi, nie, weź kogo innego, bo ja jestem sam z rodzeństwa, tam ich jest więcej. Ale żeby tutaj od siebie nie gadać, ta książka również dostępna w sklepiku mocwsłabości.pl, Moje życie z Maryją. To może od razu przejdę do tego rozdziału, który opowiada o podróży w zaświaty wraz z ciałem i o wizji nieba, jaką otrzymał Jakow. Jak to w ogóle wyglądało, ta droga z ziemi do nieba, jak wyglądała. To jest niezwykłe, bo Jakow opisuje, w jaki sposób przedostał się z Maryją z ziemi do nieba. Posłuchajcie.
Podróż w zaświaty wraz z ciałem. I tutaj ojciec Livio Fanzaga jako teolog czyni takie wprowadzenie. To, co usłyszeliśmy od Wicki, chcielibyśmy teraz usłyszeć na żywo od ciebie, Jakov. Myślę, że te dwa połączone świadectwa staną się nie tylko bardziej wiarygodne, ale również bardziej kompletne. Tu ma na myśli ojciec Livio Fanzaga również wizję nieba, jaką otrzymała Wicka. Chciałbym jednak zauważyć, że nigdy się nie zdarzyło w ciągu 2 tysiącleci chrześcijaństwa, aby dwie osoby zostały wzięte w zaświaty wraz z ciałem, a potem sprowadzone z powrotem pomiędzy nas, żeby opowiedzieć nam o tym, co zobaczyły. Bez wątpienia Maryja chciała skierować mocne wezwanie do współczesnego człowieka, który często uważa, że wraz z życiem wszystko się kończy. To świadectwo na temat życia pozagrobowego jest bez wątpienia jednym z najsilniejszych, jakie Bóg kiedykolwiek do nas skierował, a w mojej ocenie należy je uważać za wielki akt miłosierdzia w stosunku do naszego pokolenia. Chciałbym podkreślić fakt, że stajemy tutaj wobec niezwykłej łaski, jaką otrzymaliście i że nam wierzącym nie wolno jej nie doceniać. W rzeczy samej sam apostoł Paweł, kiedy wobec swoich oszczerców chce przypomnieć charyzmat, jaki otrzymał od Boga, wspomina właśnie to, że został uniesiony do raju. Nie potrafi jednak powiedzieć, czy z ciałem, czy też bez ciała. Chodzi tutaj bez wątpienia o dar niezwykle rzadki i nadzwyczajny, przekazany wam przez Boga, ale przede wszystkim przekazany też nam. Zobaczcie, że święty Paweł w listach rzeczywiście wspomina, to chyba jest w pierwszym liście do Koryntian, jeżeli dobrze pamiętam, że został wzięty do nieba. Tylko on mówi, nie wiem, czy z ciałem, czy bez ciała. No i teraz posłuchajcie. Poprosimy teraz Jakowa, aby opowiedział nam o tym niezwykłym doświadczeniu najdokładniej, jak to tylko możliwe. Kiedy to się stało? Ile miałeś lat, Jakow? Miałem 11 lat, odpowiada Jakow. Ojciec Livio pyta, czy pamiętasz, który to był rok? To było w roku 1982. A czy pamiętasz, w którym miesiącu? Nie pamiętam. Również Wicka nie pamięta miesiąca. Może to był listopad, dopytuje ojciec Livio. Nie jestem w stanie tego stwierdzić. W każdym razie to był rok 1982, tak? Tak. A zatem drugi rok objawień. Jakow odpowiada, ja i Wicka byliśmy w moim starym domu. Ojciec Livio, tak, pamiętam, że go widziałem. Czy on jeszcze istnieje? Jakow mówi, nie, już go nie ma. W środku była moja mama. Mama wyszła na chwilę na zewnątrz, natomiast ja i Wicka rozmawialiśmy i żartowaliśmy. Ojciec Livio pyta, gdzie byliście wcześniej? Słyszałem, że podobno poszliście na Citluk. Przesuwam tu, zobaczcie, nawet mamy fotografię, zdjęcia w tej książce.
Jakov odpowiada, tak, myślę, że inni tam zostali, natomiast my wróciliśmy do domu. Nie pamiętam teraz dobrze. Zatem wy dwoje byliście w starym domu, podczas gdy mama na chwilę wyszła. Jakov odpowiada, Wicka i ja rozmawialiśmy i żartowaliśmy. Ojciec Livio pyta, która to była mniej więcej godzina? <laughs> Ojciec Livio dość szczegółowo wypytuje. Jakov odpowiada, to było południe. Obracamy się i w środku domu widzimy Maryję, więc od razu klękamy. Ona wita się z nami, tak jak zwykle, i mówi. Ojciec Livio pyta, no właśnie, jak się wita Maryja? Jak się z wami wita Maryja? Jakov odpowiada, wita się słowami, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Następnie powiedziała do nas od razu, teraz zabieram was ze sobą, jednak ja od razu odpowiedziałem, że nie chcę. I ojciec Livio w komentarzu wyjaśnia. Już w swoim zwykłym powitaniu Maryja kieruje naszą uwagę na Bożą osobę Jezusa, ponieważ wita się z widzącymi, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Owo powitanie Maryi to piękna tradycja Kościoła, którą należy ożywiać i propagować, do czego swoim przykładem zachęcał nas również Ojciec Święty Jan Paweł II. I teraz ojciec Livio wyjaśnia, dlaczego Jakov powiedział Maryi nie, że nie chce z nią pójść, że tak powiem, w zaświaty. Ano, to nie Jakowa wobec Maryi czyni całą relację wysoce wiarygodną. Jakow był 11-letnim dzieckiem, lecz pomimo tego zdawał sobie sprawę, że doświadczenie, z jakim ma się zmierzyć, jest dla niego zbyt wielkie. Musiał już wcześniej otworzyć się na rzeczywistości niewiarygodne i nadzwyczajne, które głęboko zmieniły jego życie. Jest rzeczą zupełnie normalną, że natura ludzka drży wobec horyzontu nieznanego i w pewnym sensie groźnego, jakim jest świat nadprzyrodzony. To właśnie łaska obecności Maryi pomaga dwojgu dzieciom stawić czoła temu światu nieznanemu, będącemu poza granicami naszego doświadczenia. No właśnie. A zatem ojciec Livio pyta, zabieram was ze sobą? Dokąd? Jakow odpowiada, żeby pokazać nam raj, piekło i czyściec. Ojciec Livio rzecze, powiedziała do was, teraz zabieram was ze sobą, żeby pokazać wam raj, piekło i czyściec? A ty się przestraszyłeś? Jakow odpowiada, powiedziałem do niej, nie, ja nie idę. <laughs> Pomyślałem, że przecież ja już przyjąłem Maryję, jej objawienia i jej przesłania, ale gdy powiedziała do mnie, teraz cię zabieram, żebyś zobaczył raj, czyściec i piekło, to było dla mnie już coś zupełnie innego. Ojciec Livio pyta, zbyt wielkie przeżycie? Jakow odpowiada, tak, i powiedziałem do niej, nie, Matko Boża, nie, weź Wickę. Ich jest 8, a ja jestem jedynym dzieckiem. Im ubędzie tylko jedno. Ojciec Livio mówi, myślałeś, że, Jakow odpowiada, myślałem, że już nie wrócę, ale Maryja powiedziała, nie bójcie się niczego, ja jestem z wami. Ojciec Livio Podsumowuję, nie ma wątpliwości, że obecność Matki Bożej daje wielkie poczucie bezpieczeństwa i spokoju. I teraz jak wyglądała ta podróż, że tak powiem, to uniesienie się Jakowa Wicki do raju. Co jest ciekawe, że w tej książce również Jakow opisuje badania psychiatryczne, jakim byli poddawani oni, czyli widzący z Medjugorie, żeby zdiagnozować, czy te objawienia są prawdziwe, czy może coś, wiadomo, z ich psychiką jest nie tak, że mają jakieś wizje. Jakow odpowiada, znaczy Jakow odpisuje tę drogę z ziemi do raju. Wzięła nas za ręce i trwało to naprawdę, ojciec Livio mu przerywa. Posłuchaj, Jakow, mam prośbę o nieco szczegółów. Chwyciła cię za prawą rękę czy za lewą? Nie pamiętam. Czy wiesz, dlaczego cię o to pytam? Wicka zawsze mówi, że Maryja wzięła ją za prawą rękę. Jakow odpowiada, a zatem mnie wzięła za lewą. <laughs> Ojciec Livio pyta, a potem co się wydarzyło? Jakow odpowiada, potem to trwało bardzo krótko. Nagle zobaczyliśmy niebo. Ojciec Livio dopytuje, posłuchaj, ale w jaki sposób wyszliście z domu? Jakow wyjaśnia, Maryja nas wzięła i wszystko się otwarło. Ha. Ojciec Livio dopytuje, czy otwarł się dach? Jakow odpowiada, tak, wszystko, potem od razu dotarliśmy do raju. Ojciec Livio pyta, w jednej chwili? Tak, w jednej chwili, odpowiada Jakow. Gdy szliście do raju, czy patrzyliście w dół? <laughs> Jakow odpowiada, nie. Nie patrzyłeś w dół? Nie. I teraz tu mamy od razu wyjaśnienie, dlaczego tak ojciec Livio dopytuje. Wicka, starsza i obdarzona lepszym zmysłem obserwacji niż Jakow, opowiada, jak później zostanie wspomniane, że ona patrzyła w dół i że widziała bardzo małą ziemię. Oboje są zgodni w tym, że dotarli do raju w ułamku sekundy. Aby dokładnie pojąć to nadzwyczajne świadectwo, należy zdać sobie sprawę z Bożej pedagogiki, która ukazuje zaświaty w taki sposób, w jaki może je pojąć i zrozumieć nasza ludzka natura pielgrzymów na ziemi. Z drugiej strony nie należy zapominać, że w raju, w czyśćcu i w piekle są dusze bez ciał, które z martwych wstaną na końcu świata. W tym świadectwie w mojej opinii należy zwrócić uwagę na precyzję teologiczną, jako że opis istoty świata pozagrobowego we wszystkim odpowiada wierze Kościoła. Należy również podkreślić najwyższy realizm, jakby dla zaznaczenia konkretności prawd dotyczących naszego ostatecznego przeznaczenia.
I wracamy do rozmowy z Jakowem. Ojciec Livio pyta: niczego nie widziałeś, gdy wstępowaliście w górę? Jakow: nie, nie. Weszliśmy w tę niezmierną przestrzeń. Ojciec Livio dopytuje: chwileczkę, słyszałem kiedyś, że najpierw przeszliście przez bramę. Była jakaś brama, czy jej nie było? Jakow odpowiada: tak, była brama. Wicka mówi, że ona widziała również, jak to się mówi, ojciec Livio dopytuje, widziała świętego Piotra? Jakow: tak, Wicka widziała świętego Piotra. Ojciec Livio dopytuje znowu: a ty, czy ty go widziałeś? Jakow: nie, nie patrzyłem. W tamtym momencie byłem tak bardzo przestraszony, że w mojej głowie działo się nie wiadomo co. I mamy znowu komentarz ojca Livio Fanzagi. Jakow od początku okazywał swoją niechęć przed przeżyciem tego doświadczenia i potrzebował czasu, żeby odnaleźć spokój. Stanie się to wkrótce, kiedy zasmakuje radości raju, który opisał w sposób niedościgniony. Z nielicznymi, ale bardzo głębokimi uwagami. Pamiętacie, mówiliśmy już trochę o tej wizji czyśćca, wizji piekła, wizji raju, jaką otrzymał Jakow w poprzednich materiałach tutaj na kanale. No, szczegóły są w książce, ale wróćmy do tej rozmowy z Jakowem. Ojciec Livio zaznacza: natomiast Wicka patrzyła na wszystko. Prawdę mówiąc, ona zawsze widzi wszystko, również na tej ziemi. Jakow stwierdza, ona jest bardziej odważna. Ojciec Livio pyta, ona mówi, że patrzyła w dół i widziała małą ziemię. Mówi również, że zanim weszliście do raju, była tam zamknięta brama. Czy ta brama była zamknięta? Tak, powoli się otwarła i weszliśmy. No ale kto ją otworzył? Nie wiem, sama się otwarła. Sama się otwarła? Tak, tak. Otwarła się przed Maryją, dopytuje ojciec Livio. Tak, dokładnie tak. Weszliśmy w tę przestrzeń. I znowu mamy komentarz ojca Livio. Pozwoliłem sobie dopytać o ten szczegół dotyczący bramy, która otwiera się przed Maryją, ponieważ być może mamy tutaj do czynienia z symbolem odpowiadającym przepięknej inwokacji, z jaką zwracamy się do Matki Bożej w litanii Bramo Niebieska. Posłuchaj, czy szliście po czymś twardym? Jakow, co? Nie, niczego nie czułem. Ojciec Livio, byłeś bardzo przestraszony. Jakow, ech, naprawdę nie czułem ani moich stóp, ani moich rąk. W ogóle niczego nie czułem w tamtej chwili. Czy Maryja trzymała cię za rękę? Nie, potem nie trzymała mnie już za rękę. I dlaczego, o co chodzi? Dlaczego tak ojciec Livio znowu ten szczegół dopytuje? Wyjaśnia w komentarzu. Matka Boża wcześniej trzymała za rękę Jakowa i Wickę, kiedy unosiła ich z domu do raju. A kiedy są w raju, w niebie, to już Maryja ich za rękę nie trzyma. No i teraz mamy tak.
Ojciec Livio stwierdza, ona was poprzedzała, a wy szliście za nią. Tak. Ojciec Livio, to oczywiste, że ona powinna iść przed wami w tym tajemniczym królestwie. Jakov rzecze, wchodzimy w tę przestrzeń. Bałeś się, chociaż była ta Matka Boża? O tak. Ojciec, niewiarygodne, bałeś się. Jakov, bo jak powiedziałem wcześniej, pomyśl, ojciec Livio, to było zupełnie nowe doświadczenie. Jakov, zupełnie nowe, ponieważ nigdy nie myślałem. Wiedziałem, bo uczono nas o tym już od dziecka, że istnieje raj, tak samo jak istnieje piekło, ale wiesz, kiedy dziecku mówi się o tego typu rzeczach, ono ogromnie się boi. Ojciec Livio, nie powinniśmy zapomnieć, że Wicka miała 16 lat, a Jakov tylko 11. Istotna różnica wieku. Tak, rzeczywiście, Jakov. Ojciec Livio, oczywiście to doskonale zrozumiałe. Jakov. A kiedy powiesz do dziecka, teraz zabieram cię, żeby pokazać ci rzeczy w zaświatach, to myślę, że się przestraszy. Ojciec Livio, zwracając się do obecnych, no bo to pewnie był jakiś wywiad, gdzie też była jakaś publika i też inni tego słuchali, przepraszam. <laughs> Czy jest tu jakieś dziesięcioletnie dziecko? Oto i ono. Popatrzcie, jakie jest małe. Weźcie je w zaświaty, a przekonacie się, czy się przestraszy. Jakov, zwracając się do obecnych, nie życzę ci tego. Ojciec Livio, a zatem doświadczyłeś ogromnych emocji. Jakov odpowiada, oczywiście. No i teraz mamy ten rozdział Radość Raju, ale o tym sobie już kiedyś mówiliśmy, zdaje się chyba jakiś miesiąc temu, czy nawet półtora miesiąca temu. Cierpienie czyśćca, wizja piekła, czy trudno się zbawić, ulubiona modlitwa Maryi, objawienie Dzieciątka Jezus. O, to jeszcze kiedyś musimy sobie opowiedzieć. O spowiedzi jest tutaj, módlcie się za kapłanów, post, znaczenie nawrócenia, spojrzenie w przyszłość. No, myślę, że następny materiał temu poświęcimy. Spojrzenie w przyszłość. Widzę, że tutaj Jakov mocno stwierdza w tym rozdziale zatytułowanym Spojrzenie w przyszłość. Powinniśmy w każdej chwili być gotowi na Niego, czyli na powrót Chrystusa. Bardzo Wam serdecznie ostatnie objawienia. Tu jeszcze jest coś. Słuchajcie, muszę też powolutku sobie sam tę książkę przeczytać i przeanalizować. Trzecia tajemnica, bo tu już też o tajemnicach jest. Bardzo Wam serdecznie polecam Moje życie z Marią, ponieważ to jest nie wiem, czy tak można powiedzieć, ale duchowo motywująca lektura bardzo. Z pełną nadzieją oczywiście też Niebo. Obie książki są dostępne w sklepiku mocwslabosci.pl. Myślę, że takich lektur nam bardzo brakuje, że brakuje nam lektur, które skupiają się na istocie chrześcijaństwa. Istotą chrześcijaństwa jest życie wieczne, a receptę na to, w jaki sposób, że tak powiem brzydko, przygotować się na życie wieczne, albo może powiem ładnie, w jaki sposób otworzyć się na życie wieczne w naszej codzienności, mamy w Ewangelii. A święci są dowodami na to, że Ewangelia sprawdza się w codzienności. Wszystkiego błogosławionego Wam życzę. Wam wszystkim, którzy to oglądacie teraz, kiedykolwiek tutaj na kanał traficie, czy jesteście wierzący, czy niewierzący, jakiegokolwiek wyznania. Chrystus we wczorajszej Ewangelii w rozmowie z kobietą kananejską wprost powiedział, że zbawienie jest skierowane do wszystkich ludzi. To zresztą poświadczył święty Paweł w liście do Rzymian. A zatem wszystkiego błogosławionego Wam życzę i uwaga, do zobaczenia najpóźniej w niebie. Szczęść Wam, nam, Boże.